Rozdział 6. Hiskiasz modlący się król. Można wypracowywać w sobie zwyczaj studiowania tak, że wola będzie zdawała się spocząć i tylko rozum będzie zaangażowany. Wtedy wola będzie oddalona od tego zadania. Nie tak jest z prawdziwą modlitwą. Jeśli uczucia są opieszałe, zimne, obojętne, jeśli rozum nie dostarcza niczego, by przyoblec prośbę w ducha i żarliwość, modlitwa jest zwyczajnym, bzdurnym, bezrozumnym zadaniem. Nic wartościowego nie jest osiągane podczas niej. Wielebny Homer W.H. Hodge. Wielka religijna reformacja za czasów króla Hiskiasza i proroka Izajasza w jej różnych etapach była wypełniona modlitwą. Król Judy Hiskiasz posłużył nam jako przykład modlącego się prezbitera Kościoła Bożego, odzianego w biel i uwieńczonego złotem. Miał geniusz, siłę, mądrość i pobożność. Był mężem stanu, dowódcą, poetą i religijnym reformatorem. Jest on dla nas wybitnym zaskoczeniem, nie tyle z powodu swojej siły i geniuszu, jak można by przypuszczać, ale z powodu swojej pobożności, okazującej się we wszystkich okolicznościach. Rzadkie stwierdzenie, czynił on to, co prawe w oczach Pana, jest radosne i przyprawiające o zdziwienie, gdy weźmiemy pod uwagę wszystkich jego poprzedników i jego otoczenie. Skąd on pochodził, w jakich warunkach spędził dzieciństwo, kim byli jego rodzice i jaki był ich religijny charakter. Światowość, niefrasobliwość i zupełne odstępstwo było podstawą panowania jego ojca, dziadka i pradziadka. Jego domowe otoczenie, w jakim dorastał, było dalekie od przychylności wobec pobożności i wiary w Boga. Jakkolwiek jedna rzecz mu się poszczęściła. Był obdarzony szczęściem, mając Izajasza za swego przyjaciela i doradcę, gdy założył koronę Judy. Jak wiele znaczy dla władcy mieć bogobojnego człowieka za doradcę i towarzysza. Znanym rezultatem wysłuchanej modlitwy, kiedy wstawiał się u Boga, było święto Paschy, w którym liczba ludu była niedostosowana do udziału. Organizatorzy sami nie byli przygotowani do spełnienia ceremonialnych warunków uświęcenia, a było to ważnym, aby móc jeść podczas święta Paschy ze wszystkimi innymi. Oto krótkie streszczenie nawiązujące do modlitwy Hiskiasza i jej wyników. Wielu bowiem było w zgromadzeniu takich, którzy się nie poświęcili. Lewici więc dokonywali uboju baranków paschalnych za tych wszystkich, którzy nie byli czyści, by je poświęcić Panu. Większa bowiem część ludu, głównie z Efraimitów, Manassesytów i Isacharytów i Zebulonitów, nie oczyściła się i jadła paschę niezgodnie z przepisami. Dlatego Hiskiasz modlił się za nich tymi słowy: Panie, który jesteś dobry, racz odpuścić każdemu, kto swoje serce skłania do szukania Boga, Pana, Boga swoich ojców, choć nie jest tak czysty jak należy, aby obcować z tym, co święte. I wysłuchał Pan Hiskiasza i zachował lud. Pan usłyszał, jak król się modlił, tak, że nawet naruszenie najświętszego prawa Paschy zostało odpuszczone w odpowiedzi na tą bogobojną modlitwę. Siłę, bezpośredniość i fundament jego wiary oraz modlitwy możemy zobaczyć w jego słowach do swojej armii. Te pamiętne słowa są silniejsze i potężniejsze niż wszystkie zastępy Sancheryba. Bądźcie odważni i dzielni, nie bójcie się ani się nie lękajcie króla asyryjskiego, ani tej tłuszczy, która jest z nim, gdyż z nami jest ktoś większy niż on. Z nim jest ramię cielesne, z nami jest Pan nasz Bóg. Na te słowa Hiskiasza, króla judzkiego, lud nabrał otuchy. Jego obroną przed wielkim wrogiem Boga była modlitwa. Wrogowie drżeli i zostali zniszczeni jego modlitwą, podczas gdy armia Hiskiasza była bezsilna. Boży ludzie byli zawsze bezpieczni, gdy ich książęta byli książętami modlitwy. Bardzo poważna sytuacja stała się za czasów jego panowania, która miała przetestować jego wiarę i dać sposobność do wypróbowania działania modlitwy w celu uzyskania wyzwolenia. Asyria bardzo naciskała na Judę, a patrząc realnie, porażka i niewola zdawały się być nieuniknione. Król asyryjski wysłał pełnomocników, aby bluźnili imieniu Bożemu i by znieważyli króla Hiskiasza. Te bluźnierstwa i zniewagi zostały wypowiedziane publicznie. Zauważ, co natychmiast bez wahania uczynił Hiskiasz. A gdy to usłyszał król Hiskiasz, rozdarł swoje szaty i oblekłszy się w wór, wszedł do świątyni Pana. Po pierwsze, mocno odczuł, by zwrócić się do Boga, idąc do domu modlitwy. Myślał o Bogu i modlitwa była pierwszą rzeczą, którą uczynił. Wysłał także wiadomości do Izajasza, by dołączył do jego modlitwy. Modlitwy wstawienniczej, relacjonującej nagły wypadek, modlitwy wstawienniczej, relacjonującej nagły wypadek Bóg nie mógłby przeoczyć. Bóg musiał zainterweniować w sprawie uwolnienia swojego ludu od ich bluźnierczych wrogów. Właśnie w tym konkretnym momencie wojska króla asyryjskiego oblegające Hiskiasza zostały odciągnięte od Jeruzalemu przez niespodziany atak. Mimo to król asyryjski wysłał do Hiskiasza zniesławiający i bluźnierczy list. Już po raz drugi napastowany i osaczony przez wojska tego pogańskiego króla, Hiskiasz idzie do domu modlitwy. Gdzie indziej miałby pójść i komu innemu miałby się poskarżyć, jeśli nie Bogu Izraelskiemu. A gdy Hiskiasz przyjął z rąk posłów list i przeczytał go, poszedł do świątyni Pana i rozwinął go przed Panem, a potem się modlił.
A potem modlił się Hiskiasz do Pana tymi słowy: Panie Boże Izraela, który siedzisz na cherubach, Ty jedynie jesteś Bogiem wszystkich królestw ziemi. Ty stworzyłeś niebo i ziemię. Skłoń, Panie, ucho swoje i słuchaj. Otwórz, Panie, oczy swoje i patrz. Przysłuchaj się słowom Sancheryba, które on przysłał, aby urągać Bogu żywemu. I zauważmy szybką odpowiedź i wspaniałe rezultaty modlitwy tego bogobojnego króla. Najpierw Izajasz dał królowi pełne zapewnienie, że nie musi się niczego bać. Bóg usłyszał modlitwę i zesłał wielkie wybawienie. Później anioł pański przybył na niedoścignionych skrzydłach i pobił 185 tysięcy Asyryjczyków. Król został oczyszczony z zarzutów, Bóg został wywyższony, a lud Boży uratowany. Wspólna modlitwa modlącego się króla i proroka była wszechpotężną siłą przynoszącą wyzwolenie i niszczącą wrogów Boga. Cała armia padła bezbronna, zdana na ich miłosierdzie. Aniołowie, niedoścignione skrzydła i armia z potężną mocą oraz zemstą byli ich sprzymierzeńcami. Hiskiasz był w służbie modlitwy podczas niszczenia bałwochwalstwa i reformowaniu swojego królestwa. Gdy spotkał się ze swoimi wrogami, modlitwa była jego główną bronią. Teraz przyszła próba jego operatywności wobec postanowień i oznajmienia planów wszechmocnego Boga co do niego. Czy odniesie korzyść w tym nowym polu działaniu? Zobaczmy. Hiskiasz był bardzo chory i Bóg przysłał jego bliskiego przyjaciela i mądrego doradcę oraz proroka, Izajasza, aby uprzedził go o zbliżającym się końcu. Ten powiedział mu, aby uporządkował wszystkie swoje sprawy do jego ostatecznego odejścia. To jest wyciąg z pisma. W owych dniach Hiskiasz śmiertelnie zachorował. Wtedy przybył do niego prorok Izajasz, syn Amosa, i rzekł do niego: Tak mówi Pan, uporządkuj swój dom, gdyż umrzesz, a nie będziesz żył. Ten wyrok wyszedł bezpośrednio od Boga. Tak, jego śmierć była postanowiona. Cóż może uchylić lub odwrócić ten Boży wyrok nieba? Hiskiasz nigdy jeszcze nie był postawiony w tak niekomfortowej dla siebie sytuacji przez tak bezpośredni i stanowczy wyrok Boży. Czy modlitwa może zmienić Boży zamiar? Czy modlitwa może wyrwać z paszczy śmierci kogoś, kto został na nią skazany? Czy modlitwa może uratować człowieka z nieuleczalną chorobą? To były pytania, z którymi musiała poradzić sobie jego wiara.
Ale jego wiara nie zdawała zatrzymać się nawet na chwilę. Jego wiara nie była chwiejna nawet przez jedną minutę. Gdy usłyszał niespodziewaną i stanowczą wiadomość przekazaną mu przez pańskiego proroka, żadne współczesne pytania niewiary i niedowierzania nie zaczęły nawet powstawać w jego umyśle. Od razu oddaje się on modlitwie. Natychmiast niezwłocznie wznosi się do Boga, który wydaje dekret. Do kogo innego mógłby pójść? Czy Bóg nie może zmienić swoich zamiarów, jeśli tak postanowi? Zobacz, co Hiskiasz robi w tej nagłej i bardzo stresującej sytuacji, a zobaczysz także łaskawy tego rezultat. Wtedy Hiskiasz obrócił swoją twarz do ściany i modlił się do Pana tymi słowy. Ach, Panie, wspomnij proszę, że postępowałem wobec Ciebie wiernie i szczerze i czyniłem to, co dobre w Twoich oczach. Następnie Hiskiasz wybuchnął wielkim płaczem. Argumenty, które podał Bogu w prośbie o uzdrowienie, nie były obłudne. On wskazał Bogu na swoją wierność Jemu, podobnie jak czynił to Chrystus po wielu latach. Ja Cię uwielbiłem na ziemi. W tym miejscu nasz Pan wspomniał swoją szczerość i wierność w służbie, które w każdej sytuacji zostały potwierdzone. Była to modlitwa pokroju tej Dawida z Psalmu 26, wersetu 1. Sądź mnie, Panie, bo Ci ja w niewinności mojej chodzę. To nie jest wypróbowanie modlitwy Hiskiasza. To nie jest uleczenie poprzez wiarę, lecz jest to wypróbowanie Boga. Jeśli lekarstwo ma uleczyć, to musi to być Boże lekarstwo. Hiskiasz ledwie skończył modlitwę, a Izajasz właśnie miał iść do domu, kiedy Bóg dał mu jeszcze jedną wiadomość do Hiskiasza, tym razem bardziej przyjemną i zachęcającą. Potężna moc modlitwy wpłynęła na Boga i zmienił on swój werdykt oraz odwrócił się od swojego zamiaru wobec Hiskiasza. Czego modlitwa nie może uczynić, czego modlący się człowiek nie może osiągnąć poprzez modlitwę. A zanim jeszcze Izajasz wyszedł ze środkowego podwórca, doszło go słowo Pana następującej treści. Wróć się i powiedz Hiskiaszowi, księciu mojego ludu, tak. Tak mówi Pan Bóg Dawida, twojego praojca. Trzeciego dnia wstąpisz do świątyni Pana. Dodam też do twojego życia 15 lat i wyrwę ciebie i to miasto z mocy ręki króla asyryjskiego. I osłonię to miasto przez wzgląd na ciebie i przez wzgląd na Dawida, mojego sługę. Modlitwa skierowana do Boga. To właśnie Bóg ją rozpatrzył i zmienił swoje postanowienie. Niewątpliwie Izajasz wrócił do jego domu lżejszym sercem niż kiedy przekazywał swoją pierwszą wiadomość. Ten chory król modlił się do Boga i prosił o zniesienie Bożego dekretu, a Bóg przychylił się do jego prośby. Bóg czasami zmienia swoje postanowienie. Ma prawo to uczynić. Powody, dla których Bóg zmienia swoje postanowienia, są poważne. Jego sługa Hiskiasz tego pragnął.
Hiskiasz był posłusznym sługą i wiele uczynił dla Boga. Prawda, dokładność i dobroć były elementami jego służby oraz zasadami jego życia. Płacz i modlitwa Hiskiasza stanęły na drodze do wypełnienia Bożego dekretu zabrania życia swojego sługi. Są one dla Boga większe niż konsekwentność i znaczą więcej niż dekret. Słyszałem Twoją modlitwę, widziałem Twoje łzy, otóż uleczę Cię. Choroba została pokonana przez modlitwę. Uzdrowienie przyszło w odpowiedzi na modlitwę. Bóg w odpowiedzi dał więcej niż Hiskiasz prosił. Hiskiasz modlił się jedynie o swoje życie, a Bóg dał mu życie i ponadto obiecał mu bezpieczeństwo oraz ochronę od wrogów. Lecz Izajasz musiał coś uczynić, aby ten modlący się król wyzdrowiał. Było to coś więcej niż tylko modlitwa. Modlitwa Izajasza sprawiła, że dostał umiejętności lekarskie. Następnie Izajasz polecił: przynieście placek z fig, a gdy przyniesiecie i położycie go na wrzód, zagoi się. Bóg często używa środków zaradczych w odpowiedzi na modlitwę. Często większej wiary wymaga, by być ponad środkami, nie ufać nim, niż całkowicie je odrzucić. Tutaj mamy przykład prostego lekarstwa, które każdy wie, że nie wyleczyło śmiertelnej choroby, a mimo to było środkiem ku pomocy lub by wypróbować wiarę. Modlitwa miała trwać dalej. Izajasz i Hiskiasz nie mogli czynić niczego bez wielkiej modlitwy. Hiskiasz zaś zapytał Izajasza: jaki jest znak tego, że Pan mnie uleczy i ja wstąpię trzeciego dnia do świątyni Pana? Izajasz odpowiedział: taki będzie dla ciebie znak od Pana, że spełni Pan słowo, które wypowiedział. Czy cień ma posunąć się o 10 stopni, czy ma się cofnąć o 10 stopni? Hiskiasz odpowiedział: to łatwe dla cienia posunąć się o 10 stopni. Nie, niech raczej cień cofnie się wstecz o 10 stopni. Zawołał wtedy prorok Izajasz do Pana i ten sprawił, że cień cofnął się o 10 stopni wstecz na schodach Achaza, z których już zeszedł. Hiskiasz natrafił na tą sposobność i podziękował za udzielenie odpowiedzi na jego modlitwę. Można tu poczuć słodki zapach przypraw i melodię harfy. Zapamiętajmy cztery rzeczy. Bóg słyszy modlitwy, Bóg zważa na modlitwy, Bóg odpowiada na modlitwy. Bóg obdarza poprzez modlitwę. Te rzeczy nie muszą być zbyt często powtarzane. Modlitwa łamie wszelkie bariery, rozwiązuje wszystkie łańcuchy, otwiera wszystkie więzienia i rozszerza wszystkie ciśniny, przez które święci Boży byli trzymani.
Życie było drogie dla Hiskiasza, lecz co może znieść Boże postanowienie? Nic innego, jak tylko siła wiary. Serce Hiskiasza było złamane i obciążone, a fale w nim wywołane płynęły i dodawały siły oraz mocy do jego modlitwy. Prosił wielce się starając i podając silne argumenty, a Bóg usłyszał modlitwę Hiskiasza, zobaczył jego łzy i zmienił swoje zadanie. A Hiskiasz mógł żyć, by chwalić Boga, a także by być przykładem mocy modlitwy. Podobnie jak do Hiskiasza, tak i do Pawła rutynowy i nieangażujący duszy sposób modlitwy nie pasował. On cały zaangażował się we zmagania i nakazywał innym braciom, by dołączyli do niego w agonii wielkiej walki. Proszę was, bracia, mówił, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa i przez miłość Ducha, wspierajcie mnie w walce modlitwami zanoszonymi za mnie do Boga. Był zbyt żarliwy, by poruszać sprawę modlitwy delikatnie w rękawiczkach. On trwał w niej jak w agonii i pragnął, by jego bracia byli jego towarzyszami w tej walce i zmaganiu się o jego duszę. Epafras czynił to samo, modląc się za Kolosanami. Paweł tak to opisał. Nieustannie toczy za was bój w modlitwach, abyście byli doskonali i trwali we wszystkim, co jest wolą Bożą. A cel jest zawsze warty boju. Ten sposób modlitwy tych wczesnych duszpasterzy Kościoła Apostolskiego był jedną z tych tajemnic czystości, jednym ze źródeł mocy Kościoła. Był to sposób modlitwy, jakim modlił się Hiskiasz. Tam, gdzie modlitwa narodziła się w ogniu wielkiego pragnienia, przechodzi przez najgłębsze agonie walki i przez to, co stoi na drodze do zwycięstwa. Czy nasze duchowe pragnienia są wystarczająco mocne, aby ożywić potężną walkę w modlitwie? Niestety, one nie są wystarczająco zajmujące, by zatrzymać nasze interesy oraz światowe dążenia, aby obudzić nas przed świtem i wysłać nas do komory, do samotności i do Boga, by pokonać każdą przeciwną siłę i wyrwać nasze zwycięstwo z wielkich szczęk piekła. My potrzebujemy kaznodziei, mężczyzn oraz kobiet, którzy zdołają pokazać nam zastosowanie, siłę, błogosławieństwo oraz najwyższe granice modlitwy. Izajasz lamentował, że nie było nikogo, kto by pobudził się do tego, aby uchwycić się Boga. Wiele modlitw zostało uczynionych, ale były one zbyt słabe, obojętne i pełne samozadowolenia. Nie doszło do poruszenia duszy wobec Boga, nie wyszły żadne szeregi świętych mających siłę, aby stanąć naprzeciw i mocować się z Bogiem oraz sięgać po Jego skarby, by z nich duchowo korzystać.